MJ, znalazłem kotkę, ale mi zwiała.
Proszę, jakie to metodyczne.
Ukradła jeszcze jeden dysk.
Czyli każda rodzina ma dysk. Ciekawe, co zawierają. Dowiedziałeś się czegoś jeszcze?
A ten... niewiele.
Okej. Wygląda na to, że pomaga Hammerheadowi ruszyć przeciwko pozostałym rodzinom.
To może się dla wszystkich źle skończyć.
Czego jak czego, ale wojny gangów nie potrzebujemy. Dam znać, jak się czegoś dowiem o dyskach.
Jak leci SM? Tu twoja największa fanka.
Zaraz, zaraz. Screwball? Och, nie mów, że wyszłaś.
Zgadza się! I wzięłam ze sobą kilku fanów. <laughs> Czyż nie są kochani? O, pomagają mi przygotować nowy show. Właściwie mógłbyś się do nich bujnąć. Narka!
Coś mi mówi, że nie zwolnili ich za dobre sprawowanie. Lepiej to sprawdzę. Pora wsadzić fanów Screwball za kratki, tam gdzie ich miejsce. Ej, chłopaki! Odpuszczę wam, jeśli obiecacie przestać wielbić internetowych celebrytów. Jedno się nie zmienia. Screwball zawsze znajdzie jakichś frajerów. Co próbowali zrobić?
Spidermanie! Ale emocje, co? Idealny początek mojego nowego show z tobą w roli głównej!
Sorry, mam już pełny grafik.
Na to na pewno znajdziesz czas, bo jeśli nie, moi fani się wściekną i zginą ludzie. <laughs> Uwielbiam reality show, a ty?
Ach, niektórzy dla rozgłosu zrobią wszystko.
FM, wiesz, czym są generatory impulsów? Pozwól, że wyjaśnię. Jeśli ich nie wyłączysz, w całym mieście padnie elektryczność. O, a jeśli pomylisz kolejność... <laughs> Sprężaj się!
Pewnie używa wzmacniacza sygnału. Mogę go użyć, żeby znaleźć właściwą drogę. Muszę użyć sieci.
Ogarnę kilka celów fotobomby, więc rozglądaj się. Za fotkę we właściwym czasie będzie premia! ROFL! Nawaliłeś! Do oglądających, jeśli...
Moje sieci je wyłączą. Wyłączony. Muszę znaleźć kolejny.
O, no proszę! Fotobomba! Lepiej tam leć! Lubię to! Derek Dunk komentuje. Wow, najlepszy program świata! Dzięki, Derek! To bomba! Jeszcze 10 sekund! OMG!
Tak jak w szkole, zawsze poniżej swoich możliwości.
O, moi fani są tak niezadowoleni, że cały czat zapełnił się emotkami z kupą.
Hej, Peter, chyba znalazłam coś o kolejnym ataku Black Cat.
Serio? Jak?
Policja nadaje, że właśnie miało miejsce włamanie, które pasuje do niej jak ulał. Przesyłam namiary. Hej, jak ją znajdziesz, nie daj się znowu wykiwać.
Ta, będę uważać. Ona... Sam nie wiem. Zdaje się przynosić pecha gdziekolwiek się pojawi.
Black Cat przynosi pecha. Ameryki nie odkryłeś, Pete.
Do wszystkich jednostek. Mamy potwierdzone podłożenie bomby. Miejsce zdarzenia to NoHo.
Felicio, coś ty znowu zrobiła. Policja zablokowała całą ulicę. Jeśli znajdę trop Black Cat, może ją doścignę. Ochroniarz najwyraźniej oberwał. Może ratownik mi powie, co się stało. Co tu się stało?
Spider-Man! Ktoś chyba ukradł jakąś rzadką książkę.
Ochroniarz się wyliże?
Doznał poważnego urazu. Praktycznie wypaliło mu rogówki, ale wyzdrowieje.
Muszę zajrzeć do alejki. Jeśli to sprawka Felicii, muszę ją znaleźć. Flara magnezowa. To pewnie nią oślepiono ochroniarza. Jeśli zbadam osad, może znajdę Black Cat.
Dobra. Jest ślad. Zobaczmy, dokąd prowadzi. Trochę trudno mi się skupić. Nie mogę być ojcem. Znaczy, niby mogę, ale... Ach. Muszę powiedzieć MJ, ona to ogarnie. Tylko jak mam jej o tym powiedzieć? Wygląda na członka przestępczej rodziny Macchio.
Ciekawe, czy nastawił.
Spider-Man położył Vita! Załatwcie go! A oto i jego bracia.
Masko!
Nie przyszło wam do głowy, że Vito oberwał właśnie za takie zachowanie?
Cicero mieli rację! Spider-Man pracuje dla Hammerheada!
Jak już mówiłem, Cicero nie pracuje dla Hammerheada i czuję się urażony, że mogliście tak pomyśleć. Pora wrócić do rzeczy. To chyba ludzie Hammerheada. MJ, wysyłam ci fotkę, sprawdź tę rejestrację.
Dobra, dam znać, jak się czegoś dowiem.
Udało się?
Tak.
Co jest? Gdzie dysk?
Powiedziała, że dostarczy go Hammerheadowi osobiście.
Czy nie kazałem ci zdobyć dysku?
Tak, ale dała mu te poprzednie, więc pomyślałem...
Dałem ci robotę. A ty nawaliłeś! Teraz wiesz, co będzie dalej.
Czekaj. Czekaj. Czekaj, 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 czekaj!
Ej, nie zgrywaj zdziwionego. Przecież wiedziałeś, co będzie dalej.
Już po tobie! Nie masz z nami szans, gnojku! Na górze, kretyni! Jest na rozerwę cię na strzępy! Wyłapuje nas tymi życiami! Do piachu!
Super. Proszę panowie, pewnie przetrzymana.